Trafię jeszcze Star Powera.
mister Petra.
Ty!
Co?
Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, to jest Gabi, wy jesteście wy, a dzisiaj gramy w Brawl Stars. Jak zapewne wiecie, wczoraj jakoś po szesnastej wydarzyła się niesamowita rzecz. Jaka się rzecz wydarzyła, bo ja nie wiem na przykład, ja jestem dalej w szoku.
Niespodziewanie wyszedł update w Brawl Stars i została wprowadzona nowa postać mister P.
W sumie to się okazało, że po polsku nazywa się Pan P. E, trudno było się domyślić, w ogóle no nikt się raczej nie spodziewał te, tej aktualizacji. Ja sobie siedziałem na kibelku, jakąś godzinę później nagle patrzę, a tu jest nowa postać. Mówię, no chyba się trochę spóźniłem. Dlatego, żebyście nie czuli się pokrzywdzeni, żebym ja się nie czuł pokrzywdzony, bo jak wiecie, chciałem wbijać tą postać również na top jeden, tak jak zrobiłem z Maxi B, e, ale to się już nie udało. E, to dzisiaj wymyśliłem, że otworzymy skrzynki z tą oto piękną osóbką.
Będziemy dzisiaj otwierać wszystkie skrzynki Manojka po kolei. Najpierw ja, potem Adrian i zobaczymy, kto komu pierwszemu uda się wylosować pana P.
Na dzisiejszym odcinku, kto jako pierwszy mistera P, a pana P wydropi, dostanie dwie stówki i zrobi tak.
Wow!
Szaleństwo będzie grane, więc myślę, że będzie całkiem ciekawa i fajna zabawa.
<laughs>
O, jak widzicie, Gabi zaatakowało wielkie koło fortuny od łapek w górę i ile wyjdzie na nim?
piętnaście!
piętnaście tysięcy!
Wow!
Gabi już wróciła, więc jak widzicie, no niesamowita rzecz, więc tyle bym był wdzięczny, gdybyście zostawili.
Hejka!
No i oczywiście, jak już jesteście tam na dole, to kliknijcie czerwony przycisk, na którym jest napisane co?
Subskrybuj, a obok niego jest dzwoneczek, który koniecznie klikajcie.
Wow! Tak więc to tyle z tego niesamowitego intra, przy którym bawiliśmy się bardzo dobrze. E, no i co? Czas rozpocząć Mistrzostwa Świata w otwieraniu skrzynek.
Trzymajcie za mnie kciuki, proszę.
Tak więc, kochani, nowy wygląd, nowe skiny, nowe postaci, ale skrzynek tyle samo. Mamy dziewięćdziesiąt skrzynek do otwarcia plus... O, właśnie, to jest też ciekawe. Poza tym, że do kupienia mamy oczywiście em, pana P, którego nie kupimy, to dostałem jeszcze sześć megaboxów za darmo. I w sumie nie wiem, czy to dlatego, że współpracuję z Supercellem, czy każdy dostał sześć megaboxów za darmo.
Wow!
Napiszcie w komentarzu. Gabi jeszcze nie sprawdzała.
A ja dostałam właśnie.
To idź sprawdź. <laughs> Okazało się, że to każdy dostał. Kto zrobił aleję pucharków? Bo jest nowa alejka pucharków. Ja sześć zarobiłem, Gabi pięć, więc myślałem, że jestem ważny, a po prostu jestem niesamowitym graczem komputerowym.
Tak.
No, nie ma co przedłużać. Chciałem kliknąć, ale jestem niesamowitym gentlemanem, więc Gabi kliknij pierwszy.
<gasps> Ja zaczynam.
Od zwykłych lecimy?
Tak jest, pierwsza skrzyneczka i mamy...
Dobra.
Ej, to ja klikam.
Nic. Teraz ja klikam, bo mamy dwie myszki, tak tutaj wymyśliliśmy, ale coś długo, więc tutaj na pewno coś będzie, to Gabi tak zawsze mówi.
Okej. Nie!
No niestety.
Bonusy, dobra, to nie.
Aj. Dobra, żeby to nie trwało milion lat, bo być może, ja wiecie, mam niesamowite szczęście, to otworzymy najpierw te lepsze skrzynki, więc teraz polecimy z big boxami, potem polecimy z em, mega boxami, a dopiero potem ze zwykłymi skrzynkami, które otworzymy jakoś mega szybko.
Lecę z moim big boxem. Nic.
Teraz ja otwieram jakby co, żeby nie było, bo Gabi zawsze pierwsza, potem ja drugi, ja niestety również nic, e, więc teraz może Gabi na przykład tutaj się zaskoczy, ale może ty coś otworzysz, e, otworzysz i tutaj również nic.
Niestety nic.
Tak więc teraz moja i tutaj coś będzie.
Będzie gold.
A w moim megaboxiku mamy golda i klejnoty.
No i zobaczmy, długo to trwa, długo to trwa, jak wiecie, Max trafiłem chyba w trzeciej skrzynce. Na razie nie do końca to idzie.
Ale lecimy dalej z kolejnymi skrzynkami i niestety nic.
No to u mnie też pewnie.
O nie, no jaki ty jesteś farciarz!
No nie. <laughs>
<laughs>
Ja, ja już zacząłem tańczyć. No dobra, ale na razie jest jeden zero, tak? Więc dwieście złotych.
Walczymy tylko...
Jak na razie zabieram. Chowam do kieszeni.
Walczymy tylko o mister P.
Nie, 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 nie.
Hello, hello.
Kto trafi lepsze rzeczy? Ja mam już jedną gwiezdną moc.
Ten Big Box będzie szczęśliwy, uwaga. Nie.
No nie był i to jest ostatnia tura, więc ten, który zaraz ja otworzę, będzie ostatnim big boxem.
<laughs>
Albo będzie moim pierwszym big boxem. No niestety nie. Ehm, więc to mamy ze sobą, lecimy do sześciu megaboxów.
Uwaga, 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 pierwszy megabox, a w nim niestety nic.
No ale zobaczmy co u mnie, bo tutaj trzeba wszystkie naraz. Również nic, ale mam więcej dodatków, więc teoretycznie idzie mi lepiej.
Nie idzie ci lepiej, bo my czekamy tylko na mister P, którego tutaj nie ma.
No to zobaczmy, nie pamiętam, to już chyba jest przedostatnia tura. Ja będę miał jeszcze jedną niestety, więc...
Tak.
No megaboxy nie są dziś szczęśliwe. Coraz bardziej się stresuję, bo w zwykłych skrzynkach będzie ciężko.
I uwaga, teraz mój ostatni megabox i w nim niestety nic nie będzie. Zobaczymy, co będzie w Adriana megaboxie.
No i zobaczmy, co będzie w Adriana Megaboxie. pięćset golda będzie, do tego e, siedem klejnotów, trzy klejnoty, pięć klejnotów, siedem klejnotów, e, łapki w górę. E, lecimy z mini boxami, które będziemy raczej pokazywali wam dość w przyspieszonym tempie. Ty, no bo jak nie otworzymy w te dwie skrzynki, to chyba te dwieście złotych pójdzie na to, żeby mi kupić po prostu pana P.
Teraz będzie, teraz będzie, teraz będzie. Nie!
Ty, pana tą historię, pa, odsuń się, odsuń się, ja to zrobię.
Ej, roz...
Coś popsułem.
Zniszczyłeś myszkę.
<laughs> Dawaj. Tyle historii. Jakiś two finger pan, two finger pinch.
Coś ty zrobił.
<laughs> Jak to jest możliwe? E, bo ja tak szczerze powiedziawszy takiego scenariusza nie rozkminiłem. Byłem pewien, że trafimy tą, tą postać. Byłem pewien, rozumiesz to?
Rozumiem, ale no niestety.
I niby dwie stówki z mojej kieszeni pachną całkiem ładnie.
A czemu one są w ogóle w twojej kieszeni? Przecież jeszcze ich nie wy...
A co trafiłaś w dzisiejszym odcinku? Pochwal się. No nic, ja trafiłem Star Powera, więc, te, no ale teoretycznie powinno być to trafi mistera P.
Klej... Klejnoty.
Um, więc po burzy mózgów zdecydowaliśmy, że w tym momencie przy was e, wejdę do sklepu, przejadę się tutaj, bo zarobiłem osiemdziesiąt gemów, kliknę tą mega skrzynkę Kupię tą mega skrzynkę.
A tam będzie mister P.
Otworzę tą mega skrzynkę i jest! Niesamowite! Patrz na to, jeden wyskakuje, coś jest tutaj po tym, więc gold, klikam i...
Wow!
i wow! Mamy nową postać, moi drodzy! mister P na moim koncie, niesamowite!
Yes!
Pójdę trochę potańczyć, żeby wyglądało full legit, że coś faktycznie trafiłem. Jest! Wow! Niesamowite. Tak więc mamy to. Piąteczka, wydałem dwieście złotych. Niesamowite. A teraz e, zobaczcie prawdziwą wersję wydarzeń. No więc jesteśmy totalnymi przegrywami. Musimy kupić sobie pana P, więc kupujemy
Niestety nie udało nam się dzisiaj go wylosować ze skrzynek, ale uwaga, jest nowa postać! mister P.
Pan P. Ale dla was to w sumie lepiej, bo były dwie stówy, były dwie stówy, pan P kosztował stówę.
Jedna moja.
Nie, nie, nie. Zostaw, bo porwiesz, no co ty. Pan P kosztował stówę, więc ją wyrzucamy, ale ta stówa będzie mogła trafić do was. Trafia już. No bo skoro nikt z nas nie wygrał tak naprawdę, kupiłem tą postać, stówka kosztowała ta postać, drugą stówkę zrobiłem dla was po prostu konkurs na gemy za stówkę, czyli tyle, ile potrzeba, żeby pana P kupić. Zasady będą bardzo proste.
Po pierwsze musicie zasubskrybować kanał Manoyek i mój, przy okazji, że tu jestem, link w opisie i tu też Wam wyskakuje. Po drugie, polajkujcie ten film i zostawcie w komentarzu Pan P.
Kanał Gabi, link w opisie. Pan P, tak się nazywa ta postać, więc taki komentarz proste, a każdy i tak już mnie subskrybuje, mam nadzieję, i lajki też zostawia, więc dzięki temu ta stówka może być wasza. Macie czas do, do niedzieli, do tej niedzieli, więc kilka dni macie. W komentarzach potem napiszę, kto wygrał i też na moim Instagramie, więc zapraszam, link w opisie, oznaczę komentarz. A na teraz lećmy w nim pograć troszkę. Tak więc jak widzicie, pan P jest już w moim ekwipunku, mityczny zadymiarz, totalny luzak, jak Gabi to powiedziała, więc teraz zabierzemy go i zagramy nowy tryb, Hot Zone.
Kozacki.
Tak się tutaj podnieciłem tym wszystkim, że zapomniałem, że z Gabi miałem grać, więc no, trudno, Gabi, trudno.
Graj sobie, ja sobie chętnie popatrzę i pokomentuję troszeczkę.
Lecę bez siebie.
Ej, mamy strefę na środku.
Tak, tryb ten polega, że musimy... O, ale walizą tam rzuciłem, widziałaś? Ej, ale to jest super.
Niezła walizka, ale bardzo długi zasięg ma.
Tak, ma duży zasięg i też bije, wiesz, tak, jak trafisz coś, jak trafisz, ale jak nie trafisz, to nie, nie odbija.
Odbija jak, jak Penny.
No i tutaj ogólnie chodzi o to, że musimy przyjmować te punkty, przejęliśmy już dwa razy, zaraz będzie trzeci.
Dokładnie. A, naliczają się punkty.
Taka też mapka ciężka dla nich trochę. Zobacz, nie, mister P jest totalny O P. Pa, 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 pa. Ty nawet się chowało trochę, nie?
Ej, masz ulta, spróbuj użyć ulta.
Dobra, dobra, tylko tą ultę rzucimy gdzieś tutaj z tyłu bardziej.
Do krzaczków.
Tutaj, o.
Super.
Mamy to, patrz, już sześć punktów. Ej, to wydaje mi się, to na początku wydaje mi się, że to będą bardzo łatwe pucharki, bo patrz, jak oni chodzą ze sobą, to za każdym razem jak ja coś trafię, to, to ich bije.
Leci koleżka. Tak.
E, więc jest i ten tryb. Jeżeli nie przejmiesz e, środka na początku, no to zobacz, to tak naprawdę oni próbują cały czas wejść tym pierwszym.
Ty już, o.
Wydaje mi się, że Brock, wydaje mi się, że Brock i że e, Colt po prostu są nowicjuszami.
A my już mamy dwadzieścia masz już tych tych.
E, dlatego nie do końca jeszcze wiedzą, co się dzieje. A ja chyba pobiję rekord punktów. Jeszcze są podwajane punkty.
O matko, podwajane to oni już nie mają w ogóle szans.
No powiem tak. Trochę takie nudy tutaj się dzieją.
<laughs> Easy win.
Trochę nudy, bo mamy trzydzieści punktów.
No nie wiem, jaki jest rekord świata, ale wydaje mi się, że możemy, możemy go mieć. trzydzieści osiem punktów, czy zrobimy czterdzieści, moi drodzy? Zrobimy czterdzieści.
Dawać, udało się!
czterdzieści jeden punktów, więc jak widzicie, ty no, naprawdę chyba pobiłem jakiś rekord świata, szczerze powiedziawszy. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy, nie mamy.
Mamy Jean! Wciągnął mnie, wciągnął mnie, wciągnął mnie!
Mamy, mamy, uważaj, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
<laughs> Jo, ale on by cię rozwalił chyba na hita.
Nie, nie, spokojnie, mamy to. Tutaj już nic się złego chyba nie może stać, pięknie.
Szelka została.
Dobra, pa ile bije mój tik. Znaczy ten, ten wiesz, mały pingwinek.
Jest!
I mamy to!
Udało się! Piąteczka.
Wymagało to co prawda trzech gier, było ciężko, bo ti, znaczy on jest, ma, mało, mało mocy mam na nim, tak? Trochę go ulepszyć by wypadało, e, bo na razie tak mało bije, ale jak miałem już dużo power cube, to już byłem potężny. Ty też byłeś super. E, więc dziękujemy. <laughs> Tak więc kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Teraz patrzcie, otwieram tą skrzynkę i trafię jeszcze Star Powera.
mister Piltra.
Ty!
<laughs> Co?
A, zapomniałem, że mogę teraz punkty. <laughs> Już tutaj. <laughs> No fajnie było. Pamiętajcie o konkursie, zasady są bardzo proste. Suba u mnie i u Gabi, lajka, komentarz pan P w komentarzach. E, no bo gdzie inaczej komentarz. Do tego dajcie znać, co myślicie o panie P, e, czy wam się podoba, jak oceniasz?
O pani Pi?
Panie P, dajcie znać o panie P, panie P. Wiesz, o co chodzi. Panie P, można powiedzieć panie P, tak? No. Do tego tutaj na Gabi twarzy macie mój ostatni film z Brawl Stars, kliknijcie, zobaczcie, tutaj macie całą playlistę, e, a tutaj macie moją twarz. A tutaj macie Gabi twarz. Klikajcie, subskrybujcie. E, twoje palce są za tymi twarzami, tak nie widać. E, kochamy was.
Wiem.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.
Pa, pa!
Pa, pa!